Tajemnica piąta bolesna, ukrzyżowanie i śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Oddając ducha Panu Bogu, Pan Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Oto dokonała się jedyna ofiara godna Boga, jedyna ofiara, która świat odkupuje i duszę uświęca. Jedna kropla krwi Pana Jezusa wystarczyłaby dla naszego zbawienia. Lecz Pan Jezus chciał ją wylać aż do końca, by nam okazać wielkość swojej miłości. Jego bowiem męce i śmierci zawdzięczamy życie dusz naszych. Czyż nie słuszne jest zatem, abyśmy żyli tylko dla Niego? Czyż nie powinniśmy oddać się Mu całym naszym sercem? On zasługuje na całą naszą miłość. Prośmy zatem Pana Jezusa, aby przez swoje zasługi nabyte przez śmierć na krzyżu pociągnął nas do siebie. Prośmy Go zarazem o nawrócenie tych, którzy uczestniczyć będą dziś w tym pochodzie, ludzi promujących.
Gwiazdami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Homoseksualni ekstremiści na Zachodzie nawołują do legalizacji pedofilii. Seksedukacja niszczy intymność dzieci i wystawia je na łup pedofilów. Wielu seksedukatorów okazało się pedofilami. Homoseksualni ekstremiści na Zachodzie nawołują do legalizacji pedofilii. Seksedukacja niszczy intymność dzieci i wystawia je na łup pedofilów. Wielu seksedukatorów okazało się. Efektem edukacji seksualnej promowanej przez WHO jest uzależnienie dzieci od seksu. Już od przedszkola dzieci mają być uczone o masturbacji i instruowane, jak założyć prezerwatywę. 12-letnie dzieci mają umieć komunikować się w celu uprawiania seksu. Homoseksualni ekstremiści na Zachodzie nawołują do legalizacji pedofilii. Seksedukacja niszczy intymność dzieci i wystawia je na łup pedofilów. Wielu seksedukatorów okazało się pedofilami. Na Zachodzie nawołują do legalizacji pedofilii. Seksedukacja niszczy intymność dzieci i wystawia je na łup pedofilów. Wielu seksedukatorów okazało się pedofilami. Tysiące dzieci w państwach zachodniej Europy padają ofiarami homoseksualnych pedofilii. W tych krajach geje i lesbijki mają prawny dostęp do adopcji dzieci.
Dzieci pozbawione są przykładu życia rodzinnego i narażone są na zwiększone ryzyko wykorzystania seksualnego. Efektem edukacji seksualnej promowanej przez WHO jest uzależnienie dzieci od seksu. Już od przedszkola dzieci mają być uczone o masturbacji i instruowane, jak założyć prezerwatywę. 12-letnie dzieci mają umieć komunikować się w celu uprawiania seksu. Homoseksualni ekstremiści na Zachodzie nawołują do legalizacji pedofilii. Seksedukacja niszczy intymność dzieci i wystawia je na łupy pedofilów. Wielu seksedukatorów okazało się pedofilami. Homoseksualiści wielokrotnie częściej molestują dzieci. W tych krajach geje i lesbijki mają prawny dostęp do adopcji dzieci. Dzieci pozbawione są przykładu życia rodzinnego i narażone są na zwiększone ryzyko wykorzystania seksualnego. Efektem edukacji seksualnej promowanej przez WHO jest uzależnienie dzieci od seksu. Już od przedszkola dzieci mają być uczone o masturbacji i instruowane, jak założyć prezerwatywę. 12-letnie dzieci mają umieć komunikować się w celu uprawiania seksu. Homoseksualni ekstremiści na Zachodzie nawołują do legalizacji pedofilii. Seksedukacja niszczy intymność dzieci i wystawia je na łup pedofilów. Wielu seksedukatorów okazało się pedofilami. Homoseksualiści wielokrotnie częściej molestują dzieci.
Nie islamska, nie laicka, Wielka Polska, katolicka! Nie islamska, nie laicka, Wielka Polska, katolicka! Nie tęczowa, nie czerwona, Wielka Polska, narodowa!
W tych krajach geje i lesbijki mają prawny dostęp do adopcji dzieci. Dzieci pozbawione są przykładu życia rodzinnego i narażone są na zwiększone ryzyko wykorzystania seksualnego.
Efektem edukacji seksualnej promowanej przez WHO jest uzależnienie dzieci od seksu. Już od przedszkola dzieci mają być uczone o masturbacji i instruowane, jak założyć prezerwatywę. 12-letnie dzieci mają umieć komunikować się w celu uprawiania seksu. Homoseksualni ekstremiści na Zachodzie nawołują do legalizacji pedofilii. Seksedukacja niszczy intymność dzieci i wystawia je na łup pedofilów. Wielu seksedukatorów okazało się pedofilami.
Nie islamska, nie laicka, Wielka Polska katolicka!
Nie islamska, nie laicka, Wielka Polska katolicka!
Nie tęczowa, nie czerwona, Wielka Polska narodowa!
Nie tęczowa, nie czerwona, Wielka Polska narodowa!
Nie islamska, nie laicka, Wielka Polska katolicka!
Nie islamska, nie laicka, Wielka Polska katolicka!
Nie tęczowa, nie czerwona, Wielka Polska narodowa!
Nie tęczowa, nie czerwona, Wielka Polska narodowa!
W tych krajach geje i lesbijki mają prawny dostęp do adopcji dzieci. Dzieci pozbawione są przykładu życia rodzinnego i narażone są na zwiększone ryzyko wykorzystania seksualnego. Efektem edukacji seksualnej promowanej przez WHO jest uzależnienie dzieci od seksu. Już od przedszkola dzieci mają być uczone o masturbacji i instruowane, jak założyć prezerwatywę. 12-letnie dzieci mają umieć komunikować się w celu uprawiania seksu. Homoseksualni ekstremiści na Zachodzie nawołują do legalizacji pedofilii.